Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj niesamowicie smaczne ciasto, łatwy i szybki chałwowiec na biszkopcie. Do przygotowania tego pysznego deseru potrzebne będą jajka, cukier, mąka, kakao, proszek do pieczenia, chałwa, śmietanka kremówka, cukier puder, serek mascarpone, herbatniki, dżem i bezy. Zaczynamy od przygotowania biszkoptu. Do czystej i suchej misy wbijamy 4 jajka. Wsypujemy pół szklanki cukru i jajka z cukrem ubijamy mikserem przez około 10 minut. Jajka miksujemy dotąd, aż masa będzie jasna, puszysta i gęsta. I w tym czasie piekarnik można już nagrzać do 175 stopni. Do masy jajecznej stopniowo przesiewamy pół szklanki mąki i bardzo delikatnie, ale dokładnie mieszamy, tak aby nie było grudek mąki. Do ciasta można również dodać łyżeczkę proszku do pieczenia, ale nie jest to konieczne. Następnie do ciasta przesiewamy kakao i delikatnie mieszamy. Kakao również przesiewamy stopniowo. Gotowe ciasto wykładamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Delikatnie wyrównujemy powierzchnię i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do 175 stopni i pieczemy 25-30 minut do suchego patyczka. Następnie wystudzony biszkopt odwracamy na drugą stronę. Ponownie nakładamy obręcz tortownicy i ciasto nasączamy na przykład herbatą, kawą lub po prostu wodą z cytryną.
A teraz przygotowujemy krem chałwowy. Pokruszoną na kawałki chałwę rozdrabniamy widelcem. Następnie do wysokiego i dobrze schłodzonego naczynia wlewamy zimną śmietanę kremówkę. Dodajemy 3 łyżki cukru pudru i śmietankę ubijamy na sztywno. Do ubitej śmietany dodajemy rozdrobnioną chałwę i na wolnych obrotach, bardzo krótko, ubijamy do połączenia składników. Następnie stopniowo dodajemy serek mascarpone. I krem ubijamy już bardzo krótko, tylko do połączenia składników, aby masa nie zrobiła się rzadka. Gdyby jednak zdarzyło się, że masa jest zbyt rzadka, można ją ustabilizować żelatyną. Wystarczy 2 łyżeczki żelatyny rozpuścić w kilku łyżkach wrzącej wody i po wystudzeniu krótko zmiksować z kremem. Mniej więcej połowę kremu wykładamy na biszkopt, równomiernie rozprowadzamy i na warstwie kremu układamy herbatniki. Na herbatniki wykładamy jasne powidła lub dżem. Może być morelowy, brzoskwiniowy lub jabłkowy. I dokładnie rozsmarowujemy. Dodatkowo z dżemem można wymieszać jedną lub 2 łyżki masła orzechowego. Ja tak zrobiłam. Dżem przykrywamy kolejną warstwą herbatników i na ciastka wykładamy pozostały krem. Równomiernie rozprowadzamy.
Wygładzamy powierzchnię i ciasto wstawiamy do lodówki na około 2 godziny, aby masa się ustabilizowała. I na wierzch ciasta wykładamy bezy. Mogą być pokruszone lub w całości. Bezy równomiernie rozkładamy na wierzchu ciasta. Bezy lekko dociskamy. Gotowe ciasto wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc. Polecam gorąco, jest przepyszne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!